Panie komisarzu, budżet na dwa tysiące dwudziesty szósty rok jest budżetem sprzeczności. Mamy tu wciąż te same ideologiczne cele lansowane w oderwaniu od rzeczywistych problemów Europejczyków. Dekarbonizacja, neutralność klimatyczna, zielona energia, zielona stal, promocja aborcji L G B T. Z drugiej strony marzenia o poprawie gospodarki i jej konkurencyjności. Absurd. To nie działało nigdy, nie działa i nie będzie działać. Co musi się wydarzyć, abyście otworzyli oczy? Wasza polityka kontynuacji szkodliwych programów jest dzisiaj największym zagrożeniem dla rozwoju bezpieczeństwa i dobrobytu Europejczyków, w tym zwłaszcza Polaków, panie komisarzu. To wasza polityka zamyka europejskie fabryki, wygasza hutnicze piece, likwiduje kopalnie, a w tym samym czasie te same branże rozkwitają w Azji, a ich towary zalewają nasze rynki. Pora zmierzyć się z rzeczywistością i porzucić świat bajek o ratowaniu planety. Nie chcemy nowych zasobów własnych Unii, nie będziemy płacić za wasze odrealnienie i brak odwagi przyznania się do oczywistych błędów.